To witamy wszystkich. Mamy dzień kolejny, pewnie nie wiem, który to dzisiaj mamy dzień. 14 września, godzina tam po siódmej. Zaczęliśmy orać. Tutaj gdzie był jęczmień z koniczyną jako. Ten nieudany jęczmień, nieudana koniczyna. Tutaj jesteśmy na dołku. To oczywiście koniczyna jest, w miarę okazała. Tu będzie problem zaorać, bo to jest jednak torf już. Może nie torf, tylko podłoże torfowe miękkie. Koniczyna co ona ma taką przypadłość, że białe listki ma, brudne. I tutaj łączkę mamy, do tego orać raczej nie będziemy już. Tylko postaramy się z górek, bo tu już widzę ciężko zapycha się, za dużo masy jest. Ciągnik ma ciężko, dymi strasznie, wczoraj w nocy orałem. Jeszcze tak w nocy trochę o 20 tam już było ciemno, to może nie w nocy, ale było tak było widać, że dymi. Ciężko ma, widać smród pod maski taki idzie, taki spalenizną. Trzeci raz od serwisu wrócił, tym razem klimę robili, bo zepsuli ci, co w serwisie robili, dwa razy raz rozbierali, jak naprawiali, drugi raz poprawkę robili, bo źle złożyli. Co już robili, nikt ich nie wie, ale do końca dobrze nie zrobili. Serwis trochę się nie popisał, jednak nie ma co się ukrywać, nie ma co ich bronić, serwis się nie popisał. Tu jeszcze muszę sobie uszczelkę wziąć z silikonem, bo spada. To te drzwi, co były drugie kupione i wybiłem tych po dniu założenia. Biłem je z jednej strony, tylko teraz jest sklejona, nie hartowana jak wszystkie. Smród jest. No, a serwis jak naprawiał wszystkie kable na wierzchu, tak jeszcze nic nie robione. Także tutaj nam się jeszcze bierze woda z klimatyzacji. Zamiast od rurkami odpływać, to sufitka mokra jest i tu kapie zamiast tym, o, przewodzikiem. Trochę przewodzik mokry jest dzisiaj, to już jest git, bo ostatnio był suchy i nie dało się aż robić w kabinie, tak gorąco było. No tak orzemy. Mamy do zaorania 4 hektary, w tym 2 hektary niecałe na zboże, reszta mam zamiar na zielono, na zielonki, na bydła, ale czy to się uda, tego nikt nie wie. Na pewno będzie pół hektara żyta, które na pewno ma pójść, bo ma być z trawami siane, także zobaczymy, jak to wyjdzie, bo może być znowu wiosna zimna i będzie problem ze zbiorem, tak jak w tym roku. I może też dzierżaw być. Tu mamy o taraczki. Jakby ktoś nie widział, jak wyglądają. Też dopiero się teraz kapnąłem, że są. Bo to kiedyś łąka rzekomo tu była. A teraz orzemy do końca. Tam sąsiad dalej ma łąkę, ale taki dobry z niego człowiek, no. Bo to ten sam, co wyorał na drugim polu.